Wydawnictwo Zakamarki powstało w 2007 roku. Od tego czasu wydało 260 książek. Swoje 12. urodziny świętuje kolejnymi publikacjami. Niedługo oddamy w ręce czytelników 4 nowe, ciekawe pozycje, zapowiada Katarzyna Skalska.
Aż 4 premiery szykujemy na urodziny. Dwie książki to są książki, które są kolejnymi częściami serii. Kolejna już nasta, bodajże 16. część o Albercie Albertssonie, który jest kultową postacią w Szwecji od lat 70. i u nas też już jest bardzo popularny. To są książki przede wszystkim dla przedszkolaków, ale też dla takich młodszych szkolniaków. Te książki są też o różnym stopniu trudności, w zależności od tematu. Ta, którą pokażemy na urodzinach, tutaj mam już Albercie, ty złodzieju, to jest taka trochę atrapa, ale tak mniej więcej będzie wyglądała ta okładka. To jest książka z gatunku dla troszeczkę starszych przedszkolaków i nawet właśnie może i 7-8-latków, mówiąca o tym, jak czasami w pochopny sposób dzieci czy ludzie w ogóle osądzają innych, czy na podstawie jakichś zupełnie przypadkowych przesłanek nadają jakąś łatkę komuś i temu komuś trudno się z tego wybronić i bardzo źle się z tym czuje. Tutaj akurat Albert jest oskarżony o to, że ukradł klucz od takiego wspólnego domku na drzewie, który dzieci z podwórka zbudowały i razem się tam bawią. No i nagle ten klucz ginie i wszyscy zupełnie właściwie nie wiadomo z jakiego powodu stwierdzają, że to na pewno był Albert, ponieważ on był ostatni w tym domku tego dnia. I Albert nie wie jak udowodnić, że to nie on ten klucz zabrał, ponieważ też ten klucz zaginął, nie można go znaleźć. I to jest niezwykła analiza tego, jak czuje się osoba, której nadana jest, on wręcz czuje się kimś innym, ponieważ nikt już nie wierzy w to, że on jest tym Albertem, co zawsze, nie jest wstrętnym złodziejem. Bardzo przejmująca książka i bardzo ważna. Myślę, że można bardzo ciekawe rozmowy z dziećmi przeprowadzić podczas czytania tej książki. A druga rzecz to, na razie mam tylko w szwedzkiej wersji, druga część takiej trylogii o Rolfie. Rolfie, który mieszka w Paryżu. Co ciekawe, autorką jest szwedzka autorka, ilustratorem jest Francuz, czyli Ewa Susso i Benjamin Shaw. A wszystko się dzieje w Paryżu, czyli tutaj w tej książce mamy po prostu kwintesencję zakamarków, czyli <laughs> szwedzko-francuskie klimaty. Ta pierwsza część to było 100 porad dla nieśmiałych, teraz mamy 100 porad dla kłamczuchów. Rolf, jak wiemy z pierwszego tomu, Zakochał się w Ofelii, która pomaga swojemu tacie w sklepie z owocami w sąsiedztwie domu Rolfa. Rolf pochodzi z bardzo bogatej rodziny, właściwie niczego mu nie brakuje, tylko właśnie brakuje mu przyjaciół i takiej odwagi, czy tutaj też właśnie w tej drugiej książce postanawia zaimponować Ofelii. Już udało mu się z nią zapoznać w pierwszym tomie, no ale teraz chodzi o to, żeby ona jakoś go jeszcze bardziej polubiła. No więc ucieka się do niewinnego kłamstwa, do takiego trochę blefu. Jak to z kłamstwami bywa, czasami trudno się z nich wyplątać. Także no, chcąc zrobić wrażenie, Rolf trochę się zagalopował, mówiąc o tym, że wygrał konkurs literacki w swojej szkole. Tak się składa, że on jeszcze nie zdążył napisać nawet tekstu na ten konkurs, więc teraz musi dać z siebie wszystko, żeby ten konkurs naprawdę wygrać i się nie skompromitować. Jak to się dalej potoczy, czy mu się uda i jak to będzie z jego największym wrogiem Hubertem, który jest kolegą z jego klasy, który oczywiście chciałby też ten konkurs wygrać. Bardzo wartko się to czyta, to są duże litery, dużo ilustracji, to jest taka książka takie książki dla początkujących czytelników, którzy zaczynają samodzielnie czytać, ale jak najbardziej też do głośnego czytania wspólnego, rodzinnego.
Ponadto na urodzinach Zakamarków pojawią się dwie nowe książki obrazkowe Ulfa Starka i Charlotte Ramel dla najmłodszych czytelników. Tej nocy miś chce być duży i Siostrzyczka. Skandynawskie książki urzekają wartościową treścią, dopracowanym językiem i niesztampowymi ilustracjami, mówi Katarzyna Skalska.
Bardzo, bardzo są spostrzegawczy ci ilustratorzy. I z jednej strony są to takie dosyć realistyczne ilustracje, ale w sposób <laughs> bardzo artystyczny, czyli to nie jest taki realizm absolutny, tylko właśnie każdy ilustrator ma swój styl, swój sposób rysowania, swoją kolorystykę. To też jest naprawdę świetne, jeśli chodzi o te książki.
Ze wszystkimi nowymi, a także wydanymi wcześniej książkami Zakamarków będzie można zapoznać się podczas urodzinowego pikniku, który wydawnictwo organizuje 25 sierpnia w Laboratorium Wyobraźni w Parku Naukowo-Technologicznym przy ulicy Rubież. W programie m.in. mnóstwo ciekawych warsztatów i urodzinowe rabaty. Szczegóły na stronie internetowej wydawnictwa www.zakamarki.pl.